Ej, a weź sobie włącz tego shifta.
Siema widzowie! <clears throat> Ym, Mówiłem, że nie powrócę, ale no. Wiecie, jak to ja. Nie pytajcie o skina, serio. Um, gra usuwa mi rzeczy ze skina. Nie pytajcie po prostu, okej? A więc tak, dzisiaj będzie odcinek o historii z życia razem z moim kolegą Aluś!
Ej, Antek, czekaj. Ja do ciebie y, jeszcze raz zadzwonię, czekaj.
Nie, jeszcze widzowie, ja sobie z nim teraz gadam przez telefon, a więc nie pytajcie, okej? My, uj. Widzowie, podczas tego przechodzenia obby będziemy sobie po prostu opowiadać historyjki. A więc zaczynajmy. Um, Arek, jaką historyjkę możemy pierwszą? Szczerze, nie było, aż dzisiaj nie było żadnej his- tak bardziej jakiejś sytuacji, nie? Według mnie. Była jakaś sytuacja w szkole dzisiaj, Arek?
Eee,
Ej, pamiętasz jak jakiś ten? Arek, bo...
I mówię six, seven.
Ej, Arek, bo cię bardzo s- źle słyszę, czekaj. Chwilę, widzowie. Widzowie, kompa mi wywaliło na chwilę. Chwilę, widzowie. Czekajcie, widzowie, zaraz tam. Dobra, widzowie. No dobra, mniejsze. Nie, mm, widzowie, chyba każdy wie. Mm. Albo dzisiaj pogadajmy sobie trochę o brainrocikach i tak dalej. Bo mamy serio trochę do przegadania. Mm, Wiecie dlaczego w sumie to mam taką też teorię. Wiecie, dlaczego akurat w tym roku powstał Six Seven Mem? Nie wiem dlaczego, ale tylko mam taką teorię. Bo dlatego, że sześć razy siedem to równa się czterdzieści dwa. Za czterdzieści dwa lata jest dwa tysiące sześćdziesiąt siedem. Ale tylko ja mam taką, y, nie wiem jak wy, ale ja sądzę, że właśnie tak to jest, że po prostu w tym roku akurat tak się stało. Bo tak szczerze, jakbyśmy mieli wymyślić już jakąś liczbę, to byśmy już ją dawno wymyślili, no. Nie powiedzcie, widzowie. I proszę was, zostawcie lajka i suba.
Six, seven.
Widzowie, naprawdę, brainroty i tak samo jak A I. Serio, A I. Po co komuś A I? Rozumiem, może ktoś, ktoś się używa po prostu do, nie wiem, ChatGPT. Mi to jakby mam też swoje zdanie, ale jakby według mnie A I po-, powinno być usunięte. Powinno być usunięte. No bo co ja mam powiedzieć więcej?
Za niedługo to pewnie, za niedługo, za niedługo to znając życie, jak wyjdziesz sobie na ulicę, to będzie tylko jakiś brr brr patapim, six seven albo T D.
A widzicie,
Nie. Ja ciągle muszę walić o ten walony słupik. O nie, niu! Geniu! Geniu. <laughs> Widzowie, ja serio tak ja.
i widzowie, w szkole no ja normalnie sobie kupuję bułkę, Antkowi iść. Kupuję po prostu bułkę. I nagle podchodzą jacyś siódmioklasiści albo ósmoklasiści.
Siódmio lub ośmioklasisty.
I nagle.
I oni nagle krzyczą,
I oni mówią,
jak jest six seven mango, to bla bla bla, coś tam.
i mówią, że, że mają...
A my tacy, ej, a tymczasem, ej, a wszyscy na stołówce tacy. <laughs> Wszyscy się śmiali, a oni tacy. Z czego się śmiejecie? A my, a my tacy. Z tego, że mówię six seven. <laughs> I to mango. Co on ma do tego mango? Wytłumaczcie mi. <laughs> Dobra. Widzowie.
Widzowie, i ten domek po prostu sobie wbija na stołówkę i nagle mówi: ej, siema, six seven, eee, e, mój wujek jest w Epic Games, mam dla niego numer, mam numer do
Tak, i jeszcze mówisz, że ma milion fol- followersów na YouTubie. Przepraszam bardzo.
Fortnite'a.
Czekaj. On mówi, że ma milion fo- followersów na YouTubie. Na YouTubie? A nie przypadkiem na TikToku? Na pewno nie ma chociaż miliona znając życie. Bo kto normalny by w to uwierzył, no. Bądźmy szczerzy. I czemu on powiedział followersów na YouTubie?
Taki random.
Skoro na YouTubie są suby, a nie followersy. No. Kto normalny by w to uwierzył? No serio. No chyba że ktoś nie wie, co to TikTok. No ale jak wie kto, co to jest YouTube, no to oczywiście, żeby wiedział, że to są suby. Tak samo jak TikTok. Um, po prostu jakim cudem?
I dzisiaj ten... Widzowie, i dzisiaj ten ziomek mówi: ej, siema, six seven, grasz Fortnite'a, bo ja mam numer do Epic Games, daj mi, to od razu cię zablokujemy. W Fortnite grasz w Fortnite'a, bo ja mam milion V-Bucksów, mam milion followersów.
Widzowie, i wiecie, co on jeszcze mówił? Że tak da każdemu wszystkie bronie. Jak niby? Przepraszam bardzo, Fortnite wszystkie bronie? Jakim prawem niby?
Na mapce są tylko wszystkie bronie. Na, na jakiejś mapce, ale nie, nie na każdej.
No właśnie. No to jakim prawem on mógł nam dać? No. Widzowie, serio. Nie wierzę. Ale dobra, przejdźmy do naszego głównego tematu. Ja pamiętam taką jedną <laughs> rzecz.
Ej, pamiętaj, ej, Arek, kiedyś to były czasy, pamiętasz jak ten? <laughs> Ja nie. Pamiętasz jak Stasiek się rozłożył na podłodze?
Tak, pamiętam.
A pamiętasz jak go wypchałeś do toalety?
Tak.
Widzowie, mogę wam opowiedzieć to, prawda, Arek?
No możesz.
Była taka sytuacja, że taki jeden po prostu ktoś, kogo nikt nienawidzi z klasy i po prostu no, każdego bije i wyzywa. Jakbyście dosłownie z nim byli w klasie, to byście nawet nie wytrzymali z nim jednej sekundy. Nie no, może jedną sekundę przynajmniej, ale no na pewno nie jedną minutę. A ja tam muszę siedzieć z nim z cztery godziny, nie? Ja dostaję psychicznego załamania <laughs> przez niego. No. Więc, no i była taka sytuacja, że on <laughs> jakby chciał um, kogoś wepchnąć do toalety i saboza, saboza i nagle wleciał killer Arek. I nagle on go wepchał tak pięknie od tyłu, tak do toalety i takie ja. Pięknie, Aruś, dałeś mu dopiero. <laughs> Widzowie, serio. Ja wam powiem tylko tyle. Mm, mam problem trochę. Jak zobaczycie, że nigdy nie będzie na moim kanale odcinka, który trwa chociaż piętnaście minut, to się nie zdziwcie. Jak ja próbuję wrzucić jakiś odcinek dwudziestominutowy, to on się nigdy nie pojawia. Wiecie dlaczego? Bo mi pisze, yy, film dłuższy niż piętnaście minut nie da się przesłać, bo bla, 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 nie pamiętam. I bla bla bla, nie? Więc ja nie wiem, o co w tym chodzi. Ale widzowie, bo
Ej, a tak taka chwilę, zaraz do ciebie zadzwonię, sorry widzowie.
jak coś, um, widzowie, i była jeszcze jedna historyjka, um, gdzie było coś takiego, że um, ten um, ja, nie, podchodzę sobie do tego Staszka i ja mu robię tak, e, walnąłem go, nie? I on ma jeszcze do mnie problem i mówi do mnie, że ten, e, wiecie co on jeszcze mówi?
Witam.
A, dzisiaj było na, takie coś, nie? Że ten, e, czekaj, była taka sytuacja, że, o, przypomniałem sobie, w szatni e, on mnie popchał, poleciałem na kolana, a mamy takie mini kamyczki dosłownie jakby wystające z ziemi i leciała mi krew dzisiaj, nie? I on powiedział, że ja go kopnąłem, a ja mu nic nie zrobiłem. To on mi bardziej coś zrobił. On właśnie jest takim i pani mu nigdy nie wierzy, bo tyle było skarg na niego, że to jest szok. A no. A rodzice jego to nawet, nawet chyba na wszystko mu pozwalają. No więc widzowie, no widzicie.
Jak widzicie, jakie to jest życie. Do, ja wam, ja wam... Napiszcie w komentarzach, jeśli macie kogoś denerwującego w klasie. Bo szczerze, ja, ten Stasiek, to ja z nim nie wytrzymuję psychicznie, tak samo jak Aruś.
Aruś, baruś.
Widzowie, jeśli chcecie z nami zagrać w duo, napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebyśmy nagrali serię z dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, bo w sumie mam taki pomysł, ale to, no, trochę będzie zajmować. Ojeju, ile jeszcze.
Ale to ten odcinek będzie.
Widzowie, ale widzowie, widzowie, jeśli chcecie tą serię, to musicie akurat, no niestety, musicie tu, ja muszę zauważyć na tym filmiku aż ponad dwadzieścia, dwadzieścia łapek w górę. Wiem, że to będzie mój rekord. Ale pod odcinkiem piesek jakoś biliście aż czternaście, za co dziękuję. No widzowie, patrzcie to.
Było tyle komentarzy. Było bardzo dużo komentarzy przed, pod, y, pod tym pieskiem jeden i
czternaście komentarzy jest. Widzowie. Widzowie. Um, a więc to na tyle, co chcieliśmy wam powiedzieć. I aktualnie tamten odcinek był totalnym fejkiem. Nigdy nie odchodzę z YouTube'a. No chyba, że dosłownie będę miał załamanie psychiczne przez Staśka. Wiem, że tu jest drabinka, ale nie wiem, próbuję sobie tak to zrobić. Tak samo jak tu jest drabinka, nie? Nie musicie mi mówić, że jestem po prostu, że nie umiem tego widzieć, ale ja to widzę, nie? Tylko po prostu wybrałem sobie inną drogę. No widzowie, nie, po prostu napiszcie w komentarzach, jaką grę mam nagrać i jak się nazywa wasza najgorsza, po prostu najgorsza, no, najgorsza osoba z klasy i tak samo najgorszy przedmiot.
osoba.
Według mnie najgorszy przedmiot dla mnie to szczerze chyba w sumie trochę się zastanawiam między Angi- mm, mm,
O no. Dla mnie matematyka.
co ty gadasz? Matematyka nie jest niefajna. Matematyka jest fajna, mi się podoba, widzowie. I napiszcie, albo widzowie, napiszcie swój najgorszy przedmiot lub najlepszy, który wam się najbardziej podoba, a, a ja się z wami żegnam. Zapamiętajcie. Czemu ja się cofam do tyłu? Dobra, widzowie, to na tyle na ten odcinek. Dziękuję wam za oglądanie, że byliście ze mną. Oczywiście dzieci wam bardzo dziękuję, bo dla mnie to jest bardzo ważne. Rozumiecie? Ja wiem, że gadam jak jakiś, nie wiem, jak jakiś człowieczek z Podlasia, ale właśnie spadam na sam dół. Pomocy widzowie, Widzowie, a w ogóle, czemu... Widzowie, jak myślicie, jaka gra będzie popularna dosłownie za... Dosłownie jaka może być następna bardzo popularna gra? Według mnie. Znać życie? Coś o brainrotach. Ale mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że jakaś typu właśnie survivalowa gra.
Antek. Ej, żadna brainrotowa nie będzie, bo właśnie brainroty powoli umierają w ogóle.
Typu... Tak, bardzo. Widzowie, w następnym odcinku trochę bardziej sobie też pogadamy, ale no. Pamiętajcie, zostawcie subika i lajka. Dla mnie to bardzo ważne.
I czekajcie, widzowie.
Bym wam dziękował zasobiście.
Antek, chodź na chwilę na spawna i widzowie ocenią mojego skinka od jeden do dziesięciu.
Czekaj. Widzowie, każdy wie, że on ma każdego lepszego skina, bo on ma Robuxy. Widzowie, no, nie ma co się obrażać, no ale no, tak, to ma lepszego skina, no, napiszcie w komentarzach, ale no, każdy się spodziewa.
Mam jeszcze Playtail'a. On to na tej grze w ogóle nie działa.
Ale widzowie, to jest Aruś tu, a tu jestem ja. Ale jak coś, ocencie skina Arka, bo mój, jakbym miał chociaż te wszystkie rzeczy, to, to byście mogli jakoś ocenić. Chodź tutaj, pokaż się. Kurde.
No.
Patrzcie. Z tyłu boczek, boczek, przód.
Jak coś to widzowie, ja
No widzowie, no po prostu widzowie, i najlepsza rzecz, w prawdziwym życiu on przychodzi w skarpetkach z Nike.
ja już
<laughs> Dobra widzowie, dziękuję wam za oglądanie, to na tyle na ten odcinek, a ja robię ostatni lot i baliando, jeśli dotknę ziemi.